Back over the hill a little bit here and then fix up the pad.
Odciągniemy maszynę i wyrównamy nasyp.
Just keep an eye on my boom.
Patrz na ramię.
Shaner, keep your bucket flat so if you have to move it, you can.
Trzymaj łychę płasko.
Hey, Shaner, watch your boom.
Uważaj na ramię.
Shaner, it's coming.
Zsuwa się.
Shaner. Whoa! Holy, take her easy, buddy.
Spokojniej.
Okay, you're good enough.
Dobrze jest.
Good enough.
That's a little closer than it needed to be.
Szarpnąłem trochę za mocno, ale nic się nie stało.
We're still in one piece. We're right where we need to be.
Odsunąwszy przesiewacz, Shane wyrównuje nasyp.
The plant dug in a little bit on the one side.
Dorzucę piachu, żeby maszyna stała równo i wciągnę ją na miejsce.
I'm gonna throw some material in here and pad it up a bit and pull it back on again. It'll do it.
Uda się.
We'll give her a try. Pull up here, and I think we'll get it this time.
Spróbujmy. Tym razem się uda.
We'll just leave it like this. Speed sluicing.
Zostawmy go tak.
You're wild man.
Wariat.
Yeah, baby.
Dobrze jest.
Throw the level on that thing.
Sprawdź poziomowanie.
Pretty level. Check her out, cowboy.
Bardzo dobrze.
Nice. It looks good.
Nice.
Co teraz?
Nice.
What's next, Shaner?
Podajnik, woda.
Pipeline, stackers.
Yeah.
Tak. Skoro udało się ustawić maszynę, mechanicy montują kolejne jej elementy. Skończyli, zanim Parker wrócił.
She happy there?
Wszystko gra?
She's sitting pretty.
Tak.
You guys did a really good job on this thing.
Świetna robota.
It was a battle.
I trudna.
Yeah, let's see if this thing will start up.
Włączy się?
Oh, yeah.
Przenosiny z Lucyfera trwały całą dzienną zmianę.
Yeah, we got the plant moved. It's running.
Przestawiliśmy przesiewacz.
Takes a little bit longer to move.
Trwało trochę dłużej niż zakładałem, ale Shane wie, co robi.
Shaner knows what he's doing, so I don't worry about things getting screwed up. It was just a lot of BS to move.
Następnym razem pójdzie łatwiej.
The next one should go smoother than that.
Maszyna pracuje aż miło.
Oh, it's running fine.